O, znajdźmy więcej klocków i zbudujmy większy domek. Nie płacz, nie płacz, chodźmy. Zacznę od nowa.
Duże i małe Lego. Za małe. A! Magia!
Magia? A, to działa! Zrobiło się większe!
Nie lubię słodyczy.
Właśnie, słodycze są złe dla zdrowia.
Zbuduję domek. Gotowy! Mój domek jest gotowy.
Mia, masz domek z Lego? Zamieszkajmy tam razem. Ajaj! Nie, domek jest za mały. Spróbujmy jeszcze raz. Tak, spróbujmy. O, znajdźmy więcej klocków i zbudujmy większy domek. Nie płacz, nie płacz, chodźmy. Zacznę od nowa.
Jeden. Dziesięć.
Znalazłam.
Wow, Mia, właśnie tego potrzebujemy. Tyle wystarczy na dom dla dwóch osób. Juhu!
Domek z Lego.
O, Artem, cześć! Mamy domek z Lego i bąbelki z Lego.
Ja chcę z wami. Mogę wejść do środka? Uwielbiam Lego.
Artem, zepsułeś nasz dom! Znowu!
Nie, Mia, to nie jest wyjście. Musimy zbudować nowy domek.
Aha. Potrzebujemy więcej klocków, żeby zbudować większy domek.
O, ale nie potrzebujemy więcej klocków. Tyle wystarczy.
Mam pomysł!
O, znowu? Okej. O. Gdzie jesteście?
Wystarczająco dużo Lego. Teraz na pewno nam starczy na domek z Artemem. Zbudujmy go.
Wow, teraz mamy fajny domek. Mia, Mia, chodźmy, chodźmy, musimy to znaleźć.
Jej! Znalazłam to!
Wow, okej, okej. Musimy włożyć to do torby.
Teraz jest dobrze, chodźmy.
A, nie znalazłam. Nic tu nie ma.
Tędy. Mia, chodźmy, chodźmy.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Mia, Mia, chyba coś znalazłam. Wow! I kolejne.
Nic.
O, duże.
Dobra robota. Okej, też coś znajdę.
Chodźmy.
Wow, Mia, znalazłaś misia. Super, dobra robota. Tędy.
Patrzcie na to.
Wow!
Znalazłam t-shirt.
Mia, Mia, to prawdziwy wieloryb, patrz!
To wieloryb z Lego.
O!
Wiem, jest z Nowego Orleanu. Mój prezent. Patrzcie, jeszcze coś tu widzę.
Znalazłam.
Mamy już pełną torbę. Chodźmy tam poszukać.
Mia, widzę, widzę to, chodźmy.
Nie, nie, nie.
Znalazłam. To butelka, proszę. Nie ma wody.
Wow, to zamek! Włóż go tutaj.
Wycieczka, wycieczka po fabryce.
Patrzcie na te maszyny. Jeśli mógłbym zabrać je do domu, zbudowałbym wielkie auto z Lego. Teraz możemy zbudować ludziki z Lego.
Znalazłam.
Dobra robota!
Chodźmy tam. To breloki do kluczy.
Wow, chcę tego! Chcę hot doga! Nie, zamieńmy się. Ja chcę tego zielonego.
Ja mam hot doga.
Ja mam groszek.
A ja mam słonia.
Znaleźliśmy wszystkie. Nasza torba jest pełna. Jej! Teraz czas na zabawę.
Ostatni, widzę ostatniego. Znalazłem.
Gratulacje! Co to za drzwi?
Wow! Czy to zamek?
Co to? To wygląda jak zamek. Czy to pokój hotelowy? <gasps> Podoba mi się. To pokój z Lego. <gasps> To księżniczkowy pokój dla prawdziwych księżniczek.
Wow, to moje łóżko, tu, tu będę spać. O, wow!
Okej.
A ja będę spać tutaj. Obserwujcie nasz kanał i dajcie nam polubić. Chodźmy do zoo! Chodźmy do zoo! Chodźmy do zoo!
Okay. Okej. Idźcie się ubrać.
Okej.
Chodźmy do zoo.
Chodźmy do zoo! Chodźmy do zoo! Chodźmy do zoo!
Oh. Okej, pakujcie się. Chodźmy do zoo.
Chodźmy do zoo.
Okej. Gdzie jest Mia?
Nie wiem. Tak długo to trwa. Mia, zejdź! Pospiesz się!
A, Mia, jesteś taka piękna!
Mia, jesteś taka piękna. Chodźmy, chodźmy.
No, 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 no.
Dlaczego?
Muszę się przebrać.
A?
Przebrać?
Przebrać?
Okej, ale pospiesz się.
Aha!
Hmm, potrzebuję jeszcze torebkę. O! Bardzo ładna.
A? O, wyglądasz ślicznie.
Chodźmy.
A, a! Muszę się przebrać.
Przebrać? Znowu?
Mhm.
O, okej, idź, idź, pospiesz się.
Ach, dziewczyny, dziewczyny.
Aha. Mm. La, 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 la. Moje dziecko.
Gotowa?
Okej, dobrze, chodźmy.
Muszę się przebrać.
Przebrać? Znowu?
Tak.
Mm.
Muszę się przebrać.
Przebrać znowu?
Okej, okej.
Okej.
Muszę się przebrać. Aha, jestem gotowa.
Okay. <laughs> Mia, jesteś Bellą? Idź się przebrać.
Okej, muszę się przebrać. Lubię to. Aha. Ups. Teraz idę spać. Zo, zo! Zo, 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 zo! Zo!
Tak, tak, tak.
Tak, tak, zo.
Zo.
O, o. Zaczęło padać.
I zrobiło się późno. Za wolno się przebierałaś.
Za wolno się przebierałaś.
Przepraszam, muszę się przebrać.